Cześć, witajcie super widzowie. Sytuacja taka, jest dzisiaj u nas święto i oczywiście jak to bywa w dni wolne i świąteczne są targi staroci, więc polecimy na nowy targ, zobaczymy, co tam się będzie działo. Nie wiem, czy będzie można nagrywać, oczywiście ostatnio z tym nagrywaniem jest zawsze ciężej. E, sprawdzimy, e, także nowy Flohmarkt, nowy targ, jakieś pięćdziesiąt kilometrów ode mnie. Piękna okolica, to wiem na pewno, że to jest bardzo stare miasto i piękna okolica. Zobaczymy, co tam się będzie działo, jak będzie z ludźmi. I cóż, e, dziękuję bardzo za oglądalność, za subskrypcję. I co, widzimy się na miejscu. Do usłyszenia.
W Niemczech i nie ma gdzieś u nas w pobliżu, nie ma żadnego targu staroci, także
Kawa. Dobra, ja zaczynam od kartonów. Artur już tam swoje ogarnia. Oczywiście jestem dzisiaj z Arturem. Zobaczcie, jaki fajny kufel znalazłem. I tu piszę, zobaczcie, Speedway, Denmark, Poland, U S A, Deutschland, zobaczcie. Ej, to jest z tak zwanego, jak to się nazywa? No szybko, z żużlu. Zobaczcie, z żużlu jest Polska. Fajna sprawa. <laughs> Chyba sobie go wezmę. Zaraz zapytam, za ile. Fajny kufelek. Pięknie. Dobra, zaraz się włączę. Dobra, ten kufelek za pięćdziesiąt centów wziąłem, ale zobaczę, co tu jeszcze mamy. Coś jeszcze jest. Tutaj jest zapięcie od tego, zamknięcie. O. Fajny kufelek. Tu mamy następny jakiś temat. Niektóre rzeczy mogą być bardzo fajne. Dichter und Denker Weimar. O, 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 o. Proszę. Podstaweczki. Podstaweczki. Podstaweczki to są dokładnie. Goethe. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze będzie. Dobra, jeszcze tu zobaczymy. Na razie nic ciekawego nie znalazłem. Zobaczymy, z którego roku jest. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Proszę bardzo. Stara książeczka do nabożeństwa. Tutaj nic nie ma więcej. Nie ma. Nic nie ma, naprawdę nic nie ma. Piłki golfowe. Są jeszcze jakieś kufle. O, proszę. Ale tamten kufel jest zacny. Biorę. Dobra. No co jeszcze coś jest? Nic ciekawego. O proszę, muszle. Muszle, muszelki. <laughs> Dobra, jednego widzę.
zweihundertachtzig Euro.
Trochę tego przysmolona. Ciekawa ta szala jest.
Ciekawa to szala jest, dobra. Nie tylko
Prawdopodobnie młodego żołnierza jeszcze z numerami seryjnymi z tyłu jakieś,
Genesis N O.
ciekawości zapytam się, ile pan chciał za to. Was müssen Sie für das?
Za co? Aha, za tego, tego.
No, bo to pierwsze tutaj, ale ładne to jest, nie? To ładne dosyć, ładne.
Płytki.
Te numery seryjne są z tyłu, nie wiem, czy dobrze widać.
Dobra. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego?
Ładne to jest, widać, że to ma też swoje lata.
No ten flet jest też jeszcze cały czas, nie?
No.
A C D C, proszę bardzo. Motorhead. Lenny Kravitz. Nie. Westernhagen. Styx. A to jest oryginalny z Lufthansa.
Vorne ist
Mam coś fajnego.
Certyfikatem jeszcze tutaj wydany.
Zobaczcie. Piękna popielniczka.
Także jest tu tych ciekawych rzeczy, to dopiero pierwszy stoik żeśmy pana zaczepili, tam ma fajne rzeczy, także warto tu się temu
Posrebrzana. Nie, srebrna, sorry. Tu jest. Tu jest punca osiemset trzydzieści pięć.
bliżej przyjrzeć.
Fajne srebro. Kawał srebra. Ładniejsze rzeczy.
Yy, czy to jest, czy to jest Marcin Murano tak do końca?
Tu są ładniejsze rzeczy. O, ten jest piękny, zobacz.
To nie jest akurat Murano, to, jo, to jest Murano, nie?
Ten, zobacz to. Zobacz, jak to jest kurna dobra, patrz.
Piękne to jest, ciekawe ile pan chce za to.
Jest taka na, na, na ten, dla kobiety na, na, na biżuterię, no.
Na biżuterię powiedzmy, no, ale ładne to jest.
Na biżu jest bardzo ładne, nie?
Się zapytać pana ile to. O, ładne to jest.
Także bardzo fajnie. Tu są piękne, piękne wazony, o.
Was müssen Sie haben?
Proszę bardzo.
Fünfer, vier, fünf.
Fünfer.
No, to mówię, to bardzo dobra cena jest. Ładne to jest, no.
Die sind schön, ne?
Mhm. Wie viel?
Ja, die kosten.
<laughs> Ja, ich suche immer das teuerste aus, ne? Da muss ich,
Dann suche ich mal coś zu sagen.
Na, das teuer ist ja nicht, aber die sind nicht billig. Die kosten das Stück einen Zehner.
ne? Ja.
Also zusammen fünfzehn.
Mhm. Ah, sind wirklich schön.
Die wollen immer zusammenbleiben, ne? Punze, ne?
Mhm. Da ist die Punze.
Ja. Das ist äh, W M F mit, äh, mit Strauß, mit den Strauß da drauf.
Aha, aha.
Und das ist, glaube ich, schon Jahrhundertwende. Das ist hundert Jahre alt, wird die.
Silber. Srebro.
Das ist versilbert. Schön ist das.
Mhm.
Und das ist auch ohne Deckung, ne, für Zucker, ne?
Mhm.
Das ist schon komplett das. <laughs> Ja.
Die Hand des Teufels.
Ja. Ja.
Teraz to jest
Kommt das Polen? Ja.
Hannover Garbsen. Garbsen i to jest z, mm, ze stacji benzynowej <laughs> C P N yy, wzięte.
Nein, nein. Vorne.
Tu są jeszcze jedną piękną, piękną, yy, tu jest też ze srebra, to jest do lodów, posrebrzanka. Proszę bardzo, zobaczcie, piękna sprawa. Nie wiem, czy nie wziąć. Naprawdę pan ma tutaj cudne rzeczy, fajne, bardzo miły, przemiły.
Nein, alle nicht.
Winterling. Co tutaj jeszcze mamy? O, proszę. No nic nie ma.
Früher ja, aber jetzt die
Spaß gemacht.
Tutaj też może coś być ciekawego. Tam przed chwilą pan pokazywał jedną fajną rzecz. Pokażę wam jeszcze tutaj.
Ja. Wenn ich immer auf den Markt gegangen bin,
Łyżeczki mamy, proszę bardzo.
konnte ich immer schöne Sachen, konnte ich schöne Sachen kaufen.
Kalin, das ist, äh, ja, ja, klar.
Ich kam aus Kaliningrad, glaube ich.
Pierścienie, pierścienie, perłowa.
Aber das war die Zeit, war das neunzehn, wann war ich das?
Też pięknie. Naprawdę bardzo piękne rzeczy pan tutaj ma. To mnie jeszcze interesuje. Cały czas mi to chodzi po głowie. Fajna sprawa. Dwie sztuki. Fajnie to wygląda.
Diese Zeit war jetzt.
A jeszcze sobie zobaczę.
Auf einmal, Schein.
Ist versilbert oder versilbert oder, oder Silber?
Und dann sofort gesund, ne?
Weiß ich nicht, weiß ich nicht.
Proszę.
Ładny, stary wygląda. Czekaj, bo mi urwiesz palce.
Ja, to nie ucho.
Nie wiem właśnie, chciałem zobaczyć.
Nie, Marcin, to jest, to jest za lekkie, Marcin, za piękne.
Ładnie wygląda. Ale ładnie wygląda, wiesz.
No, ładnie wygląda.
Ich glaube nicht, dass es für
Nie, no.
Ich glaube, das ist von, äh, ich glaube, glaube ich, aus der Türkei, glaube ich, oder was.
Das kann sein, für Tee.
Oder Tee, glaube ich, ja, ja.
Mhm.
Ja.
To jest całkiem inny świat.
O, zobacz. Zobacz.
Pokaż.
<laughs>
Das sind verschiedene, ne?
<laughs>
Kannst du auch, kannst du durch.
No, dwa tysiące.
Magda
Dobre, co?
Nie, Bush, nie?
Ich meine, echte habe ich auch noch, ne?
Echte habe ich auch eine, ein Dollar im Portemonnaie.
Ich, ich habe in, der, in, der, in den U S A gearbeitet und äh, da habe ich immer noch die alten Dollarscheine.
Mhm. Mhm.
Dobre.
<laughs>
<laughs> To jest też fajne, nie?
Dann nehme ich zwei, ne, nehme ich zwei Euro dafür.
Zobacz, zero zero, Bush.
Ale piękno. Sterling. Also neunhundertfünfundzwanziger Silber.
Sterling.
Mhm. Zobacz, jaka piękna.
tysiąc dziewięćset dziesiąty rok.
Das ist, ich habe meist
Sterlinga?
Mhm, ale jaka piękna, zobacz.
Mhm.
trzydzieści euro pan chce za nią.
Mhm. Bierzesz to?
Jak chcesz, może wziąć.
Ja nie chcę, mnie, mnie porcelana nie interesuje, ale to
also dreißig Euro wollte ich dafür.
To jeszcze bardzo ciekawe.
no.
Zobacz, mamy chyba pierwszy Weltkrieg jeszcze.
To jest pierwszy i to też jest drugi, nie?
No.
To jest pierwszy i drugi.
Wie?
Druga wojna światowa.
Onkel drinne?
Nein, Onkel nicht.
Onkel nie. <laughs> Ale tu są ludzie
Ah, ach so, ihr kennt den
Aber,
weseli, nie?
auch, den Alter.
aber, aber alle Bekannte.
Ale taki weseli, <laughs> ale bekante, nie? Onkel ist nicht da.
Onkel ist nicht dabei?
<laughs> Nie, habe ich noch nie gesehen.
Infanterie. A ma tutaj, zobacz, podpisane.
Się pyta, czy tu jest <laughs> Adolf wujek, ale dzisiaj są jaja naprawdę.
Infanterie, yy, zobacz.
Tak, tak weseli ludzie tutaj są, że masakra, nie?
Ja, ihr seid denn welche.
Tu masz wszystko, zobacz pierwszą.
No.
Ale tam miałeś napisane, co za jednostka, ten, co, co, co za, za brygada i tak dalej, widziałem.
To jest chyba, no. Mm.
Fajna, fajna
Fajnie
Hätte mich auch
sprawa.
to jest, ładnie, tylko piętnaście euro, nie?
gewundert, wenn Onkel da drin wäre.
Dużo, za dużo moim zdaniem.
Ja.
Te piętnaście euro trochę dużo za to z niemieckich kolonii. No pomyślimy nad tym, nie?
Niemieckie kolonie, ładne.
Ihr hört euch so polnisch an, kann das sein?
Ja, wir sind, wir sind auch beide aus Polen.
Ja, kann ja mal passieren.
Ja.
<laughs>
Leicht verwechseln, ne?
Also ganz, ganz leichter polnischer Akzent.
Ja. On ma tutaj ceny niesamowite.
Aber nur
Co można zbierać? Ceny ma naprawdę z kosmosu.
Zaraz zobaczymy tutaj, zobaczcie.
Chociaż powiem wam
لا والله ابوي هاي
Zegarek
naprawdę, to są
هو
Omegi.
fajne rzeczy.
بيسوي بتعرف.
Feldpostkarty, to jest wszystko z pierwszej wojny
يعبيني يسويه.
Zapytam się.
praktycznie światowej.
Wie viel?
Bruder, dieser hier, das ist neunzig Euro, ja.
Ciekawe rzeczy, jednym słowem.
Mhm.
No coś, co mnie interesuje.
dziewięćdziesiąt euro za Omegę. Ładne.
Także to jest na przykład Deutsche
ربي عنده هاي بمية لما ياخذوا مني.
Kollege, hier Messer, kaufen Messer.
Soldat Kummer von Kowno, czyli z Litwy. E, najprawdopodobniej Feldpost z Litwy.
Vom Ersten Welt.
Zobaczcie to.
Bardzo dużo.
No, przed chwilą mi ktoś coś przyniósł, zobacz. Pod, pod, podrzucili mi, poczekaj.
Pokaż to.
الناس ما ياخذون شيء باكي
Niby z pierwszej wojny światowej.
Pokaż to.
يسوون ياخذون شيء.
Wygięty już jest ten, widać. Zaraz powie cen.
Oni już nam sami przynoszą, co?
sto, sto pięćdziesiąt euro powie na pewno. Wie viel?
hundertzwanzig Original, ja.
No.
Kannst du ausmachen, ne?
hundertzwanzig, to jest pierwsza. Das ist Erster Weltkrieg, nie?
Ja, mach mal auf, kannst du gucken.
No, pierwsza wojna. To jest z pierwszej wojny światowej.
To są bardzo piękne zegarki.
Ich stempel alles drin, gucken.
Stempel mit Marke.
Zobacz, stempel. Ja, numery, o, numery są stemple.
No wszystko?
Und Top-Zustand, ne? Kein Rost oder so.
No, stemple. Eisen Schwarz, Schwarz.
A sobie obejrzę jeszcze kartki.
Pierwsza wojna światowa, bagnet.
Bajo Bajonett.
Cik. No ładne to ci powiem. sto dwadzieścia euro. Powiem ci, Marcin, to nie jest wcale jakaś wielka cena. sto dwadzieścia euro za ten bagnet.
Nie, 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 nie.
No dobra. Kolejna ciekawa rzecz. Już nam sami to wszystko przynoszą.
ما بيزرت
<laughs>
Nyfy Junge.
والله شوي علاقة.
Samochód?
Fajna, fajna sprawa.
Keine Foto. Warte mal. Mal raus.
Super Zustand, ne?
Mhm.
Original.
No. Tu mamy tego wariata. Tu mamy wariata jeszcze.
Hangi? Oğlum tüccar e, evden gelen olmadı.
Nie no, te pocztówki też są zacne, nie?
Yok ya. Kaset falan yok.
Nie ma co, nie? Bardzo dobry stan, widać tych pocztówek.
Ee,
Widać to bardzo oryginalne.
Game Boy Advance.
No, nieźle. Ale zegarki.
e, nasıl? E, e, makineyle beraber mi?
Słuchajcie, zegarki.
Dört köşeli var ya.
O, tego bym sobie
E, biliyorum
Makine
wziął, nie? Ten jest piękny, nie?
o ufak şeylerde.
Jest to bagnet z pierwszej wojny światowej.
ve bir oyunla ne oyunu var?
Mm.
Mario Donkey Kong oyunları.
İyi.
E, o, o Game Boy'u altmışa satarsın.
İyi tabii ya, makinesi.
Oyunla da yirmi otuz liraya.
İşle ya.
Tu mamy jeszcze coś. O, pokażę wam jeszcze tego tutaj. Fajna rzecz, co? <laughs> Nieźle.
Stresini atıyor.
Bujna wyobraźnia. Kolejny taki fajny wazonik. Nie wiem, czy on jest taki, wiesz, ładny, nie?
No ładny jest, ale czy tu skąd sowas?
Ja, Sekunde.
Bardzo ładny jest. Nie wiem, te papiery są też fajne, nie?
Mhm.
Może akurat to jest coś ciekawego się znajdzie.
Bitte sehr. Viel Freude dran. Können Sie sie so nehmen? Ja?
Tu jest następna taka część. Dziwna.
Das ist ein alter
C M C.
Ja.
Mm.
Zeitungsartikel von Hameln. Das ist für jemanden interessant, der mit der Firma auch zu tun hatte oder mit der, mit dem Wahlkampf mit der C D U
Mhm.
Mm.
seinerzeit.
Ja.
Ist der Abgeordnete da vorne drauf.
Ja.
Tu mam piękną filiżankę Fürstenberg.
Minuten. Mozart.
Mm.
Hier habe ich noch so zwei alte. Gucken Sie mal, ich weiß nicht, was ist.
Fällt mir der Name nicht ein.
Taki kufelek, nie? Zobacz, jaki fajny.
No, ładny, no.
Też ładny kufelek.
Post von der Post, ne?
Mhm. Z Prusji.
Ładny jest. Weź sobie taki kufelek, Marcin.
Ja mam już wzięty dzisiaj kufelek.
Fünf Euro können Sie ne mitnehmen.
Ist nur halt, ja.
Nóż
No.
Wenn man gucken will, dann gucken wir mit
z Hermanem.
Ja klar, das ist oh.
so einer, ja. Aber das ist nur, weil alt ist,
Nóż z Hermanem.
Ja.
ne?
Hm?
Zobacz.
Pokaż ją. Też ładny. Pokaż mi ją.
Nic, nic starego, ale chodzi tutaj o to. Zobacz, Herman to jest, nie?
Mm. Mm.
Herman z Denkmal.
Jo, Herman, no.
No, zobacz.
Guck, das ist alt.
Herman Denkmal.
To jest Fahrradlampe, ne?
Du Scheiße, da, ich weiß nicht.
Das ist
Ta, to jest, to jest ten.
Ich will ja gar nicht, ich habe jemanden da, der gibt mir zweihundert Euro dafür.
To jest,
Da.
to jest lampa,
zweihundert Euro.
Ja.
to jest lampa z roweru.
Ich lege da gar nicht hin, die Leute lachen mich aus, wenn da keine
Nirona.
Ja.
Ahnung hat. Aber es, es haben, ah, ja, ja, ich kenne einen, ne, anscheinend, der hat zu viel Geld.
Jemand, es gibt Leute, die haben Ahnung, ne?
Pokaż.
Er äh, sucht da alte
Mhm.
Nirona, no. Tak, tak, to jest lampa, ra, lampa rowerowa.
Motorradteile, Auto, Fahrradteile.
Tu się zalewało naftę i świeciło.
Ja.
Dwie stówki, dwieście euro.
Lampa rowerowa, zweihundert, nie?
No, piękna sprawa.
Naftę się zalewało i ona się świeci,
Tak.
Ey, ey, er, er zahlt das so viel, ja?
no kurde.
Tak.
Weil ich habe das mal einmal, der hat einer gehabt für achtzig Euro.
Nie. No, dwieście euro za taką lampę rowerową to
Tu jeszcze zobaczymy tą,
Ich habe zu der,
nie lada gratka, ale ładna jest, ci powiem, taka fikaśna.
tą lorneteczkę.
<laughs>
Perłówkę. Piękna. Z Hamburga.
No.
No. Ostatnio kupiłem, no mówię, za dwadzieścia pięć.
Hamburg, no. Owszem.
ich habe zu ihm gesagt, guck mal, der hat so Lampen.
Ładna. Tak, to jest zmieniarka do monet.
Nie.
Tak, tu się, tutaj wydawało się, naciskały, tutaj monety wylatywały.
Mhm.
Rozumiesz? Tu mia...
Aha, jo, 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 jo.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Teraz już rozumiem.
Ty kupowałeś bilet w autobusie, a tu on, on ten, nie?
I tu wrzucałeś ten i tu. Mhm.
Nie. On miał to przy pasie, kontroler.
Aha.
I ty kupowałeś u niego ten i on ci rozmieniał. Tutaj naciskał pięć centów, zobacz, ma pięć centów, dziesięć centów.
Aha. Z jakich, z jakich to jest lat?
To jest, no, dosyć długo było używane. Nie wiem, trzeba było sprawdzić, wiesz, jak to wygląda.
No. Fajne to.
Nie? Trzeba było sprawdzić, jak to wygląda, nie? Są dosyć drogie, wiesz, to jest, zobacz.
Münzenwechsler.
No, Münzenwechsler, które może być nawet międzywojnie może być, nie?
Mhm.
To nie jest powiedz...
No widzisz, jak człowiek się uczy, kurde. Nawet nie wiedziałem na początku, do czego to tutaj służy. A widzisz, Marcin ma swoją wiedzę i się wiedzą podzieli.
Bo kiedyś to, wiesz, kiedyś to kontroler i sprzedawca wchodził po, po, po tym, nie?
Ale... No, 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 no.
Po autobusie od razu, nie?
No, fajne to.
To wiesz, to sprzedawali takie tematy.
I fajne to.
Właśnie nie ma takich. Jest tutaj, co?
Nie ma, nie ma. To jest to coś innego.
Nie wiem, musisz dobrze sprawdzać.
No, sprawdzam to dobrze.
Tutaj jest... Ta puncja mnie bardzo interesuje. A wpisz ten, napisz. Yy...
Ten, ten. Fon. Co tam jest? Fon.
Schmelz. Schmelz.
Szych. Poczekaj.
Schmidt Porzellan.
Czekaj.
No to Schmierhaft Porzellan, no.
A.
Masz. Idź, zobacz na Etsy.
Ale to są stare, to jest, to jest chyba taka bardziej nowsza, wiesz?
Dobra. No zobacz, ale zobacz, o co chodzi. Nie, nie, to jest to.
No, ceny zabijają, co?
No, dlatego ją wezmę.
Ładne to jest.
Mhm.
Mhm. No Marcin, bierz sobie.
Sprawdzimy.
O, tu masz za osiem euro nawet.
Co można zobaczyć? trzysta sześćdziesiąt pięć to nie jest taka wcale, to jest sto euro.
No w każdym razie ceny są zabójcze, nie? No ale są też tańsze, nie?
Zależy, co to jest, nie? Mamy podsumowanie.
No. Jest też naklejana, ale mówię, to mnie to najbardziej interesowało, bo to są przekazy kolonialne.
Ja sobie to sprawdzę.
Myślę, że one są dosyć takie rzadkie. Myślę, że naklejane w tej książce, także też to prawda troszkę straciło, ale wziąłem.
Myślę, że to jest bardzo fajne. Trochę zniszczone, wiadomo.
No i tutaj te dwie rzeczy to mnie chyba najbardziej cieszy.
Ale niektórzy mówią, że jak porcelana jest zniszczona, to jest dobra.
Piłka W H W Westfalen. Powiem wam, no tych piłek W H W jest pełno, no ale ta dosyć taka ciekawa, inna, także warto było ją wziąć.
To nie jest taka tragedia. Bo to dodaje uroku i starości. Tak mówią znawcy.
No i odznaka za rany. Też kupiona, no widać, że to oryginał jest, bo to ona naprawdę jest ciężka, te oryginał.
To mój kufel.
Wolę kupić taką, delikatnie mówiąc, zajechaną, niż e, kupić coś, co jest w pobłysku i błyszczy, no wiadomo, może nie być oryginalna, to za grosze kupiona, także tym bardziej mnie to cieszy.
Fajna sprawa z tym kuflem. Piękna sprawa. Speedway Finland Camp. To po U S A i Deutschland.
Także tak wyglądają nasze dzisiejsze zakupy.
Aha. To jest, nie, to nie było z Mistrzostw Świata, to jest z tego, wiesz, to jest e, e, jakiś e, czterech tych, czterech nacji jakiś, wiesz?
Czterech pancernych i pies.
Nie, czterech nacji. U S A, Deutschland i Poland.
Czterech pancernych i pies.
I oczywiście kupiłem sobie bransoletę dzisiaj. Fajna, zaszalałem. Srebro, piękna sprawa, będzie wyczyszczona. Podoba mi się to. No i także tak to wygląda. Ja się pożegnam teraz z wami, bo prawie zapomniałem, jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie co trzeba. Także oczywiście będą wpadać jakieś inne tematy też, jeżeli chodzi o wykopki. Za jakiś czas zacznie się znowu rajd dla wykopek, także dziękuję za oglądalność, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.